Dzień dobry, znajdujemy się w moim prywatnym garażu. To jest takie małe moje muzeum. Część kolekcji takiej wartościowszej to jest w domu, a duża, duża część jest obecnie na wystawie w miastku. To jest Centrum Informacji Turystycznej.
Centrum Informacji Turystycznej.
Jako ciekawostki takie może, które nie są w tej chwili na wystawie, to tu jest szafa pochodząca z Rummelsburga, prawdopodobnie z hotelu któregoś. Wewnątrz jest porcelana pochodząca z Rummelsburga, konkretnie Rummelsburga. Stąd, z tego terenu na sto procent. Nie wystawiałem jej tylko z tego względu, że nie ma oznak Rummelsburga, nie ma logowań. Ale to są oryginalne rzeczy. Piękne dzbanki, widać jaka była piękna robota kiedyś. To jest mlecznik, Bawaria. Okres przed y, tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na pewno. Ostatnie moje, to już jak wystawa powstała, to są te trzy puchary. One są wykopane na ulicy Kaszubskiej. Gościu jeden robił sobie wykop pod dom i tam zostały wykopane piękne pucharki. Hełm niemiecki, pochodzący, tu widać po przejściach. Pewnie właściciel już <laughs> przebywa w innym świecie. To jest ciekawa też, stąd pochodzi łopata z trzydziestego dziewiątego roku. Jest tu nawet, o, nie wiem, czy będzie widać, jest data. Niemcy tak lubowali się w takich rzeczach, że wszystko sygnowali lub w jakiś sposób znaczyli, że to jest ich rzecz. To jest gofrownica. One może do dzisiaj są używane podobne, nie wiem. Tu się robiło gofry w tym. Zalewało się ciasto, wkładało się do piekarnika, czy gdzieś do węgli, nie wiem jak to było robione dokładnie. To jest maszynka do robienia konserw, ale ona jest, to już jest produkcja powojenna. To jest maszyna Singer, które były bardzo po wojnie używane, bardzo w każdym domu prawie że były. Tam z tyłu dalej jest magiel, też z Rummelsburga pochodzi. Stare klamki. Hełm strażacki, hełm niemiecki, oryginalnym wkładem, kanka na mleko. Takie kiedyś jeszcze ja po mleko chodziłem z taką kanką.
Teraz już tak nie robią. Tam u góry można zauważyć, jest kolekcja dzwonków. Parę jest wystawione na wystawie, a pozostała część jest tutaj, wisi u góry. Tu są stare olejarki. Okres być może, że to jest przedwojenny, znaczy międzywojenny. Ale na sto procent jeszcze tego nie wiemy. Szukamy z Jarkiem źródeł wiarygodnych. Jeżeli znajdziemy, to będzie to opisane. To jest taka duża olejarka, lampy, które były używane przed wojną. Chyba do dzisiaj nawet już, jeszcze do niedawna były używane.
Naftowe, karbitówki też, nie?
Tak.
No to, to, to z różnego okresu one pochodzą, wiadomo, że to są
Mhm. Tu są gdzieś, nie wiem, a tu są, tu są wkłady do tych lamp. To jest fragment czegoś, <laughs> lotki, bomby, która spadła na miastko, to jest yy, odłamek. To jest moździerzowego, to jest nieszkodliwe.
moździerzowego chyba.
To jest, w tej chwili to jest złom.
Skrzydełka same, to już nie ma żadnego ładunku.
Tylko ciekawostka, to jest znaleziona fragment szczęki hipopotama. Tu są większe kawałki. Taka ciekawostka. Tak to wygląda. Proszę pana. Dokładnie to wyglądało tak. Dolna szczęka. Górnej niestety nie udało mi się znaleźć. To jest tak jak przód. Tak jak on. No musiał być pokaźny zwierzak.
Mm.
Bardzo ładne. Podejrzewam, to jest bardzo stare. Że to kilkaset lat musiało przeleżeć gdzieś.
A w drugą stronę, odbijając już w stronę nowoczesnej techniki, przynajmniej na ten okres, warto zwrócić uwagę na tą kolekcję radioodbiorników, którą tutaj Janek ma, bo tych radioodbiorników jest tu chyba z osiem czy dziewięć, jak widziałem, tu stoją trzy. To jest już w większości okres powojenny, lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte zdaje się. Część jest polskiej produkcji radioodbiorników, część jest jeszcze niemiecka. Tu stoją trzy, tam powyżej stoją też dwa radioodbiorniki, tak przysłonięte przez wiszący rower. W dalszym ciągu, jak się tam przechodzi, tam jeszcze dwa stoją i tu, także są porozrzucane trochę, no tak jak miejsce pozwala sobie to umieścić, ale jest to dosyć ciekawa taka kolekcja. Każdy jest z nich inny, a jest ich dosyć tutaj dużo i wszystkie takie... No łezka się wokół kręci, że już takich mebli się nie używa w domu, bo wtedy to był mebel. Dzisiaj w każdej komórce mamy radioodbiornik, a, a kiedyś no to takie dosyć pokaźne były, że w dzisiejszych czasach mamy jeden telewizor, by się tych gabarytów nie powstydził, nie? O, tam jest też taka ciekawostka, tu Janek mi pokazuje, warto zwrócić uwagę. Kalkulator.
Naszych ojców.
Tak, na korbkę jeszcze, czyli maszyna do liczenia, to co wcześniej zastępowało tradycyjny kalkulator. E, trudno mi teraz powiedzieć, jak ona działa, bo trzeba na nią popracować te ustawienia, ale są osoby, które na pewno jeszcze doskonale pamiętają, jak w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych tego typu maszynami w, w zakładach pracy, czy gdzieś tam różne obliczenia wykonywały, więc jest taka ciekawostka, którą jeszcze sam pamiętam ze szkoły, jak była w użyciu.
To może wcześniejszy model.
<laughs>
Mów dalej.
Tak, to też liczydło. Ale to już takie bardziej prostsze, bo to takie no, szczyt nowoczesności na, na lata tam powiedzmy pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, natomiast liczydło, no to w każdym sklepie szanującym się i przed wojną i po wojnie musiało być, nie? Oczywiście. No większość, tak jak Janek wspomniał, eksponatów z jego kolekcji znajduje się w tej chwili na wystawie w Centrum Informacji Turystycznej w Miastku, głównie te dotyczące okresu przedwojennego. Tutaj mamy takie rzeczy, które są z okresu P R L u, troszkę późniejsze, wcześniejsze, tam niewiele. No i oczywiście te wszystkie takie najcenniejsze rzeczy, drobne, jakieś zdjęcia, inne pamiątki to trzyma w domu w odpowiednim miejscu, natomiast tu w garażu mieszczą się te rzeczy, które po prostu w domu już by zbyt wiele miejsca zajmowały, ale też są po prostu ciekawe i piękne na swój sposób. Warto tu zwrócić uwagę, to jeszcze coś.
Oryginalny karnisz z tego domu, z okresu też międzywojennego. Dokładnie nie wiem, ale sprzed czterdziestego piątego roku na pewno. Bo to jest, pochodzi z mojego mieszkania. Samo wydanie książki, no to już wiadomo jak, ale pomysł był nasz wspólny. W sumie ja zaproponowałem tutaj, kiedyś Jarka poznałem na grillu u mnie i okazało się, że mamy tą samą pasję podobną. Ja posiadałem pamiątki, on wiedzę historyczną i tak się zrodził pomysł.
No tak, zaczęliśmy rozmawiać na ten temat. Janek pokazywał różne ciekawostki, które ma. Ja je oczywiście z wielką pasją oglądałem, oglądaliśmy wiele różnych rzeczy, porównywaliśmy swoją wiedzę, on mówił, co wie na ten temat, ja starałem się znajdować rozmaite informacje na, na temat różnych przedmiotów. Rozmawialiśmy, doszliśmy do wniosku, że po prostu trzeba to jakoś upamiętnić, trzeba wydać coś, coś zrobić, żeby pozostał po nas jakiś ślad po, te, po tej naszej pasji, bo, bo te rzeczy wszystkie są ulotne, kiedyś kolekcja może się rozpaść, ale książka zawsze gdzieś tam zostanie pośród ludzi, więc, więc po prostu najpierw zrodził się pomysł, żeby ta książka powstała. Potem, potem zastanawialiśmy się, no, gdzie by to wydać, czy znaleźć sponsorów, czy też, czy też zaproponować wydanie urzędowi. Oczywiście po rozmowie z panem burmistrzem okazało się, że, że bardzo chętnie zgodził się, był nawet bardzo zadowolony z naszego pomysłu, żebyśmy tą książkę wydali. No i tak powstała ta książka. Wtedy to już tak jakoś się potoczyło. Ja głównie skupiłem się na dopracowaniu tego, żeby to złożyć e, jakoś tak do kupki pod, pod względem tam e, treści. Robiliśmy wspólnie tu zdjęcia, wymienialiśmy się informacjami o wielu rzeczach. Janek mi opowiadał, nie wiedziałem wielu rzeczy, też, też wiele rzeczy musiałem znaleźć w trakcie pisania książki. Wiemy, że jeszcze to nie wszystko zostało tam zawarte, co byśmy chcieli umieścić. Na pewno jest masa, masa pamiątek, których żeśmy nie mieli okazji podziwiać. Ludzie mają wiele rzeczy w domach ciekawych. Liczymy też na to, że z biegiem czasu ludzie chętnie pokażą to, co mają z swoich pamiątek. Będzie można się nimi wymieniać, oglądać, chociażby w formie zdjęć, żeby ktoś nam przysłał takie różne ciekawostki. Będziemy bardzo zadowoleni. Być może kiedyś będzie jakaś reedycja książki i po prostu wyda się ją jeszcze ciekawiej, z większą ilością materiału i pamiątek. Tak myślę.
A jakie informacje było najtrudniej znaleźć?
No, tu każda ma swoją specyfikę. Po prostu nad niektórymi pamiątkami, które były, pracowaliśmy, no to są takie, no trudno powiedzieć na przykład mi jednoznacznie, które były najtrudniejsze, bo w ogóle, żeby znaleźć ciekawe informacje.
No temat szpitala był dosyć trudny też, nie? Bo tam za wiele nie mam informacji.
Też, też. Ale tak myślę, że w ogóle no, no każde szukanie takiego elementu to jest, to jest do, do każdej pamiątki trzeba znaleźć jakąś historię, nie? Więc na przykład na przykładzie dzwonka potem, który kiedyś Jankowi udało się kupić, był to dzwonek sygnowany, on w tej chwili znajduje się na wystawie, sygnowany nazwą miastka, nazwą producenta i w środku miał czterolistą koniczynę. Był to taki dzwonek do motoroweru lub do roweru na przykład, nie? No i szukaliśmy informacji. Nie było nic wiadomo poza tym, że pochodzi z terenu miastka ze względu na to, że miał sygnaturę i, i nazw- nazwisko właściciela. I potem całkiem przez przypadek w jakichś starych archiwalnych niemieckich czasopismach znalazłem reklamę tego sklepu. Wiem już, gdzie był, w książce jest to umieszczone. Oczywiście zaraz powiedziałem to Jankowi, dzwoniliśmy się, zaczęliśmy szukać. Wiemy, w którym miejscu w tej, w tej chwili znajdował się przed wojną ten sklep. Wiemy, że miał kilka filii na terenie Pomorza i stąd był dosyć taki popularny ten właściciel. Także no, takie informacje się czasem przez przypadek znajduje. Natomiast niewątpliwie no, trudno jest znaleźć informacje tak szukając tutaj tylko po miastku. Powinniśmy no, wybrać się też i do archiwów, bo tam jest wiele ciekawych materiałów. No niestety, koszta, czas, to wszystko było robione amatorsko, więc nie mogliśmy sobie pozwolić na długie kwerendy po, po jakichś tam archiwach, po Koszalinie, po Szczecinie czy po wielu innych miastach, ponieważ to są koszta, które trzeba by wydać na, na zwiedzanie tych archiwów. No i trzeba by po prostu dużo też czasu poświęcić. No niestety robimy to w tej chwili amatorsko, więc no nie wszystko możemy osiągnąć. Nie, nie jest to więc doskonałe i zdajemy sobie z tego sprawę, że jeszcze wiele ciekawych materiałów kryją również archiwa, no ale nie zawsze jest na to możliwość, żeby tam dotrzeć w danym momencie oczywiście.
A czy podczas zbierania informacji odkryli Państwo coś ciekawego?
No tu też trudno by mi było wymienić jakąś konkretną rzecz. Dla mnie każda informacja jest ciekawa, którą zdobywam. Takim moim konikiem, moją pasją było, było zbieranie informacji o walkach o miastko w, w czterdziestym piątym, które się odbyły, bo w tych publikacjach, które miastko były do tej pory wydane, no było to tak potraktowane albo niezbyt precyzyjnie, albo wręcz nawet błędnie. Nie, nie wszędzie można było ciekawe informacje i tutaj myślę, że udało mi się trochę informacji zgromadzić samemu już od siebie.
Ale to tak abstrahując, bo z wszystkich przedmiotów, to, które były zawarte w książce, to tylko jest tylko drobna część, końcówka tej książki, że tak powiem. Natomiast do każdego z tych przedmiotów jakaś historia istniała. No i tutaj była praca, no, no po prostu wymagająca dużo czasu. A ciekawostek, no ciekawostki, no każdy, każdy element jest jakąś ciekawostką. No wszystko, co odkrywamy, nawet jakiś taki e, niepozorny dzwonek, o którym wspomniałem, jakieś, jakieś inne elementy, sygnaturkę z tyłu, że została przywieziona do miastka, w którym to było roku, jaka poczta nadała. To są wszystko niesamowite wiadomości i po prostu każda taka, taka wiadomość nas cieszy, jeśli znajdujemy jakąkolwiek informację dotyczącą tutejszego miasta.
Przepraszam, że przerwę, nawet bo właśnie samo coś jak się znajdzie odznakę na przykład, nie? Jak gdzieś tam zdobyłem odznakę, tam N S D A P akurat, nie?
No, no.
No ale później sama odznaka to, to jest trochę za mało. I późniejśmy szukali w internecie gdzieś tam swoimi źródłami i wiemy na ten temat, jak to <laughs> odznaki. Pisząc pierwszą część książki już mieliśmy w planie drugą, następną. W sumie i cały czas w sumie też materiały zbieramy do tego, i Jarek, i ja. No i marzy nam się, że, że w przyszłym roku być może na Dni Miastka ukaże się druga część. Ukłon do władz miastka. Chodzi o sprawy finansowe, o sfinansowanie wydania książki. Mam nadzieję, myślę, że tak, że, że burmistrz się zgodzi, będzie przychylny. On też jest fanatykiem historii miasteckiej, także pan Remelski również.
I co tam by się miało znaleźć w tej drugiej części?
Wszystko od czterdziestego piątego roku do osiemdziesiątego dziewiątego roku. Czyli czasy P R L-u, tutaj jak powstawało miastko, jak się wybudowywało, jak zakłady pracy powstawały te nowe, o, o ludziach, o mieszkańcach.
Byłby to, byłby to taki naturalny ciąg dalszy tej pierwszej książki, czyli, czyli takie opisanie tego, co się po czterdziestym piątym wydarzyło do czasów już nam bliższych.
Mhm.
Tu jest jeszcze więcej pamiątek na pewno z tego okresu teraz, bo to już są czasy nowsze nam. Często dużo ludzi zna te czasy, pamięta, jedni pozytywniej, drudzy negatywniej, ale myślę, że warte są też utrwalenia wszystkie pamiątki z tego okresu, co się w miastku produkowało, co się działo, jacy przyjeżdżali ludzie, jak to się zaczęło w tym miastku, skąd się wzięli osadnicy, takie ciekawostki zrobić. No i te pamiątki przede wszystkim, żeby, żeby zwrócić uwagę na to, na te rzeczy, które giną też, a które warto by już upamiętnić. No, nawet ostatnia fabryka znowu ginie nam w miastku, a też była przez dłuższy czas wizytówką miastka przez, przez ładnych kilkadziesiąt lat. Mówię tu oczywiście o dawnej fabryce rękawiczek i odzieży skórzanej, więc pamiątki chociażby z tym związane są warte uwiecznienia, a jest tych no, rzeczy multum, ogrom, trudno powiedzieć jeszcze, co się w książce znajdzie, ale będziemy na pewno nad nią pracować na tyle, na ile nam czas oczywiście pozwoli.